Na ciekawy wystrój pomieszczenia składa się wiele rzeczy, a jedna z nich to właśnie oświetlenie. Zatem dziś pokażę Wam, jak zrobić gipsowe lampy. Do tego sposobu będę potrzebował gips, plastikowe butelki, przewód z oprawką, żarówkę, pręt gwintowany oraz nakrętki. Na początku przecinam butelki w połowie ich wysokości. Następnie przewiercam nakrętki i łączę obie części za pomocą pręta i nakrętek. Teraz w wiadrze rozrabiam gips tak, aby był w miarę płynny, po czym wlewam go w przestrzeń pomiędzy butelkami. Wszystko pozostawiam do całkowitego wyschnięcia. Po tym czasie usuwam część butelki i szlifuję nożykiem nierówności. W powstały otwór wkładam przewód, mocuję oprawkę oraz żarówkę i lampka jest gotowa. Takie lampki z powodzeniem możecie przymocować zarówno do sufitu, jak i do ściany. Jak kto lubi. Roboty z tym nie było naprawdę dużo, dlatego wykonajcie wszystko sami i swoje efekty prac podeślijcie do nas.